Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Iskrowicz-Bałys.
Nazywam się Urszula Brania. Jesteśmy magistrami fizjoterapii i od 24 lat prowadzimy prywatny gabinet Studio Bio-Reh w Oświęcimiu. Pomagamy pacjentom poprzez wykorzystanie różnych metod. My jesteśmy certyfikowanymi terapeutkami metody NDT Bobath, PNF, Ackermana, McKenzie'ego, osteopatii funkcjonalnej i integracji, techniki w nietrzymaniu moczu, osteopatyczne techniki w pediatrii oraz w położnictwie, tapingu medycznego i wielu, wielu innych.
A dlaczego taki szeroki zakres? Ponieważ naszym najmłodszym pacjentem było dziecko w wieku 4 dni, a najstarszą pacjentką była pani w wieku 100 lat. My działamy przede wszystkim objawowo, ale w trakcie tak naszego długiego doświadczenia okazało się, że działanie objawowe nie wystarczy. Bardzo ważna jest profilaktyka. I tak nasze spotkanie z firmą Forever Living Products. A jakie są nasze historie?
Nasza historia jest też dosyć odległa, ponieważ same jesteśmy ludźmi, jesteśmy kobietami, matkami, żonami, mamy rodziny, mamy też rodziców. I okazuje się, że dzięki tym produktom możemy o wiele lepiej funkcjonować. 18 lat temu ja miałam poważne problemy z jelitami. Z powodu toksoplazmozy byłam leczona przez pół roku dwoma różnymi antybiotykami. Wtedy nikt nie mówił o jelitach. Natomiast moje jelita w ogóle przestały funkcjonować. Nic nie pomagało, co było w aptece. I moja klientka, widząc moją mękę, stwierdziła, że może mi pomóc taki produkt z kiełków pszenicy, jęczmienia i lucerny. Były to pola zieleni, czyli Fields of Green. I tak to się zaczęło.
Jesteśmy mamami. Ja miałam małą córeczkę, która bardzo dużo chorowała i okazało się, że jest to duży problem, ponieważ nie mogłam pracować przez to. 3 tygodnie byłam na zwolnieniu, 3 tygodnie pracy, 3 tygodnie na zwolnieniu, 3 tygodnie w pracy. Moje dziecko przyjmowało bardzo dużo antybiotyków, nabawiło się alergii i w ten sposób szukałam sposobów na to, żeby pomóc mojemu dziecku i trafiłam na firmę Forever. Moja znajoma poleciła mi aloes do picia. Zaczęłam podawać córeczce aloes. Okazało się, że objawy alergiczne zaczęły się stopniowo zmniejszać. Przestała chorować. Ja mogłam pracować bez przerw, bez L4 i w ten sposób teraz ja mogę polecić mamom, z którymi mamy kontakt, że jest sposób, aby naszym dzieciom można było pomóc.
W tych filmach, które będziemy Wam wysyłać, będziemy propagować, będziemy Wam mówić o tym, czego dowiedziałyśmy się na różnych wykładach z lekarzami oraz dietetykami, o tym, jak można wspomagać dzięki tym produktom nasze stawy, mięśnie, układ krążeniowy, odporność, ale także urodę, zadbać o włosy, o paznokcie, o dobre samopoczucie, o to, żeby rano wstać i mieć energię.
Podzielimy się naszymi doświadczeniami z naszej pracy, efektami u naszych pacjentów. Na bieżąco będziemy Was informować, czym można się w jaki sposób wspomóc, którym ekstraktem odżywczym się można wspomóc i na jakie schorzenia te ekstrakty żywieniowe pomagają.
Bądźcie razem z nami, obserwujcie nasz kanał na YouTubie, obserwujcie nasz Facebook. Będziemy Was uczyć, jak i Wy możecie zadbać o siebie, o swoją rodzinę, zadbać o swoich pacjentów, ale też możemy Wam pokazać i chcemy Wam pokazać, jak możecie pokazać innym, jak kupować te produkty taniej i jak można mieć pieniądze na to, żeby te produkty mieć za darmo.
Zapraszamy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.